Dzień dobry. Przepraszam, kostnica to tutaj jest? Tak. Dobry. Proszę pana, moja babcia zmarła 31.
Mhm.
Niech mi pan powie, bo ja to tak niezwyczajnie w takich sytuacjach to się wszystko tutaj załatwia? Tak?
Ja nie z tym do Stalowej Woli, wie pan, do urzędu stanu.
Do Urzędu Stanu Cywilnego najpierw.
Do Stalowej Woli.
A to teraz czy później?
Nie no, może pan sobie tu załatwimy i pan sobie pojedzie do urzędu, nie?
To te ciuchy to tutaj mogę zostawić teraz, tak?
Tak.
I to nie wiem, to z kim to ja tam mam załatwiać, żeby te ciuchy wziąć i z panem, tak?
Przygotuję. Ze mną przygotowanie, tak.
Aha.
Przygotowanie.
A i to nie wiem, to jakoś panu płacę za to? Czy...
Tak, 150 zł
A to teraz, czy teraz? O. Wie pan co, ja nie jestem stąd, a w ogóle nie wiem, bo jeszcze na szczęście rodzice żyją, tylko trochę tacy, no wiadomo, że nieporadni i kurde, i gdzie tutaj jakiś zakład jest pogrzebowy, żebym ja mógł to pójść, no taniej, no niech pan, bo tam jakiś jest zasiłek pogrzebowy, no nie?
4000, no. Teraz jeszcze.
Podpowie mi pan ewentualnie, gdzie mógłbym jakoś wziąć ten, z kim to załatwić.
Wie pan co, no mnie nie wolno tak udzielać informacji.
Ale ja tam to nie będę musiał wziąć, popytać, pojeździć.
Pojeździć najlepiej po zakładach, bo są różnice, panu powiem, duże. Nawet i 700-800 zł.
No nie wie pan, gdzie to można być, no nie, 150 dla pana.
Tak.
Wie pan. No bo te, z tego co tak, to te przy szpitalach to pewnie najdroższe są, jak znam życie, bo to sam pan wie, że to dobra, dziękuję. Kurde.
Tak, jest Stalowy, Rozwadowie i w Nisku są.
Kurde, no dobra, no.
I tamten najtańszy.
Gdzie? W Nisku.
Od razu mówię.
A jak nie wiem, ma pan jakiś namiar, jakąś nazwę tego zakładu, żebym tam, to jest kawałek, ale się za 700 zł to pojadę tam przecież, nie?
No tutaj on ma zaraz przyjechać po ciało. Jeden. No czeka pan, ja się spytam od będzie.
No.
Tylko ja nikomu nic nie udzielałem informacji, bo wie pan, ja nie chcę mieć problemów, nie?
Dobra.
No, bo to po co mi to? Bo dla mnie to jest, wie pan, obojętnie, który zakład weźmie. Tylko, no, który tańszy, nie? To chodzi o to, bo ja mówię, są różnice duże.
No, kiedy będziesz? Jedzie, za ile będziesz? To niech się przyspieszy, bo tutaj jest pan, chce coś pogadać sobie. No, na razie, hej.
Dobra.
Już wyjechał, to już powinien być.
No. I jak oni tu będą, to za 5 minut jeszcze do szpitala.
No.
Dobra. Można? Wie pan co? Bo jednak zadzwoniła kuzynka tam spod lipy i jakiś załatwiła.